Dobry marketer to przede wszystkim taki, który rozumie, z czym pracuje. Dobry marketingowiec to człowiek, który umie przełożyć um, produkt na język docelowego odbiorcy, czyli na przykład lekarza, czyli tutaj przedstawiciela, który będzie z tym produktem pracował. Dobry marketingowiec to też człowiek, który umie się dostosować do zmieniających się warunków funkcjonowania w życiu zawodowym na wielu płaszczyznach, więc myślę, że takich cech jest dużo dosyć i w tej chwili dobry marketingowiec to nie tylko ten efektywny na koniec oczywiście, chociaż z tego będzie rozliczany, natomiast na, na, jakby na tą efektywność końcową no ma wiele czynników wpływ.
No nie, no dla mnie to jest dobry, to jest ten, który jest etyczny, ale efektywny jednak, wiesz, który, kurczę, potrafi tak zapalić, tak jak mówię, no ja byłam pod wrażeniem dwóch takich osób.